Siemka, tu Gamincio, zapraszam was na cykl komiksowa polecajka, gdzie wam polecę takie komiksy, które są idealne na jesień, na zimę, na lato, na każdą porę roku. Pierwszy komiks to jest Conan Barbarzyńca. Tom pierwszy, wydawnictwo Hachette, kolekcja Hachette, Czerwone Ćwieki. Album zawiera materiał opublikowany w amerykańskim magazynie Savage Tales jeden. Są tu twórcy. Adaptacje znajdują się między innymi Roy Thomas, Barry Windsor Smith, Gil Kane, Neal Adams, Jim Starlin i Al Milgrom. Komiks jest pełen brutalności, krwi, przemocy, jak widzicie. Oczywiście przemoc jest taka zachowana w umiarze, wiecie. Są i też trochę golizny, troszkę cycków, wszystkiego po trochu. W czarno-białej oprawie i twardej okładce. Yy, można te komiksy znaleźć do kupienia. Chyba na internecie raczej. Ja, mi się udało zdobyć ten tom na wyprzedaży garażowej za jakieś pięć trzy złote. Gdzieś, w tej, gdzieś około tej, tej, tej ceny. Teraz będzie coś dla młodszych, zarówno młodszych, starszych, jak i nastolatków. Karbark z Kaczogród. Od wydawnictwo Non-Stop Comics, Klub Świata Komiksu Egmont, Disney. Mamy tutaj przygody wujka Sknerusa, Kaczora Donalda i jego siostrzeńców. Historyjki są pełne humoru, dialogów, jest troszkę polityki, troszkę przemocy, zemsty, ale wszystko w, w komiksowej, rysunkowej, dowcipnej, zabawnej oprawie. Pokazuję tylko takie przykładowe strony, wiecie, żeby, bo mi się nie chce tam czytać czy coś. Teraz mamy komiks, który jest pełen przemocy, brutalnej krwi, nieuzasadnionej, są wulgaryzmy oczywiście prze, przekręcone, żeby wiecie, nie było jakichś tam zgrzytów i tych innych. Nienawidzę Baśniowa. Tom pierwszy, który kupiłem w tamtym roku w Galerii Warmińskiej w Olsztynie w Empiku, a pozostałe tomiki sobie kupowałem gdzieś na internecie, szukałem. Bardzo polecam, idealny dla osób oczywiście starszych, jak i można czytać z dziewczyną, czy z chłopakiem, czy z żoną, znaczy dla widzów starszych, bo z pełnym nieuzasadnionej przemocy, wszystko to w pięknej, cukierkowej oprawie. Po prostu sama słodycz. Pełna krwi i brutalności. Tom drugi, oczywiście też od twórcy Skottie Young, też Nienawidzę Baśniowa, tom drugi, Fujowy żywot. Tu już też jest krwiście, brutalnie. Tak jak wspominałem, te komiksy takie są właśnie. Mają coś w sobie, po prostu tę magię, aż przyciągają swoim charakterem, pismem, rysunkami, brutalnością i Wszelką zagładą, unicestwieniem. Tom trzeci też mam taki troszkę odizolowany się od tego brutalności. Jest brutalnie, ale troszkę mniej, bo pojawia się no mały spoilerek, pewna pani, która chce być zła, czy chyba i udaje dobrą, ale nią nie jest. No, co najlepsze są też te tacy coś popaprańcy, co chcą naszą dziewczynkę, która przybyła do świata tego baśniowa, zgładzić za wszelką cenę, żeby nie mogła wyjść i opuścić tego kraju. Też jest ładnie i właśnie ta dziewczynka staje na jej po, po jej stronie, bo po prostu ona chce być dobrą, ta nasza bohaterka chce się stać dobrą, żeby móc się wydostać, a tamta chce właśnie, jest dobra, ale chce być taka jak ona. I tam, to był tom już trzeci, jak pokazałem, a teraz tom czwarty, ostatni, gdzie nasza bohaterka, mógłby coś zaspoilerować, ale nie będę spoilerował. Kto przeczyta, to będzie wiedział. Ale wiadomo, że później trafi do piekła, z którego by chciała się wydostać. Powraca oczywiście postaci yy, z poprzednich tomów, jak ten cały ten przewodnik, taki smok taki i wiele, wiele innych. Oczywiście jest mnóstwo zabawy yy, z przemocą, krwi, nieuzasadnione, jak wspominałem. Wszystko w tej takiej pięknej nadal cukierkowej oprawie. Czyli to, co wam polecam, to oczywiście tak, komiks Conan Barbarzyńca. Ten komiks, o ten o właśnie, wydawnictwo Non-Stop Comics O T O, wydania z Kaczorem Donaldem i Sknerusem i wiele, wiele innych. To bardziej takie dla młodszych widzów i na i innych, tam to było. Tu mam Nienawidzę Baśniowa, tak jak wspominałem. Znaczy dla starszych widzów. O, i tu mam ten tom drugi chyba widzę, tak? Tak, tom drugi, tom trzeci i tom czwarty. Wyszły cztery tylko tomy tego komiksu. To była taka komiksowa polecajka. Podobało się, wiecie co zrobić. Czekajcie na kolejne odcinki. We wtorek, środę, czwartek widzimy się w grze Unreal Tournament. Kłaniam się nisko. Dobranoc. Miłego dnia, tygodnia, weekendu, et cetera, et cetera i nie wiem co jeszcze. Dobra. Takie coś się musiałem powiedzieć. A jeszcze chciałem wam coś się pokazać, coś fajnego, co się znalazło w pokoju. Bo wiecie, był kiedyś Dzień Chłopaka i na Dzień Chłopaka Gamincio sobie kupił samochodzik. A co?
Można się trochę poczuć jak duży chłopczyk, prawda? Brum, brum, brum. Tak, taki samochodzik sobie kupiłem. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, brawo ja. Ma od, patrzcie, jaki on fajny, ma otwierane drzwi. O, tu mu mogę drzwi otworzyć. Zajrzeć sobie do środka i... O, że jestem takim... Dobra. I to jest jakiś... O, no tu wygląda jego... Widzicie jego spód, jego ekstra daszek, no. Mam jeszcze taki drugi samochodzik, taki mniejszy, już wam też pokażę, co sobie kiedyś kupiłem, była taka kolekcja, została wycofana przez całe obecne czasy. I to była taka kolekcja, która się miała rozwijać gdzieś po jeszcze bardziej, bardziej, ale wstrzymali, od, ją przerwali właśnie z powodu tego, co się obecnie dzieje na świecie. I też takie samochodziki były, takie modele różne samochodzików, jak widzicie. I to było tyle. Na razie, cześć i datte bajo!